Taki odgłos wydaje pracujący non-stop agregat. Przy ulicy Bratków w Bielsku Białej trwa bowiem walka z czasem i pogodą o lód. Z czasem, bo praktycznie już w piątek, 17 stycznia wraz z ostatnim dzwonkiem rozpoczynają się ferie zimowe w województwie śląskim. Pogodą, bo niestety dodatnie temperatury i słoneczna aura nie sprzyjają powstawaniu tafli na drugim bielskim sztucznym lodowisku. Co uda się zmrozić nocą, topi się w dzień i tak w kółko.
No dzisiaj właśnie mroziliśmy w nocy, poszło to bardzo ładnie, natomiast teraz pogoda już niestety jest tak ciepło i tak słońce, że pomału to topi. Także walczymy, może się uda to zrobić.
Aby powstała tafla odpowiedniej grubości nadająca się do jazdy na łyżwach, konieczna jest temperatura co najmniej minus 4 stopnie. Organizatorzy lodowiska marzą nawet o zerze stopni. Ale cóż począć, na termometrach ciągle plus. Dodatkowo jeszcze przez weekend wiał mocny wiatr. Jak zapewnia dyrektor Jania, pracownicy BBOSiR robią wszystko, aby pomimo tych obiektywnych trudności udostępnić drugie lodowisko do jazdy, jeśli nie w piątek, to przynajmniej w sobotę, a najpóźniej w poniedziałek, czyli w pierwszy dzień ferii wiosennych. Przepraszam, zimowych.
Miejmy nadzieję, że te prognozy pogody, które mówią, że w nocy ma być coś minus jakieś stopnie, no to wtedy by to odpowiedni skutek przyniosło i udałoby się przygotować lód.
Na szczęście jest alternatywa, czyli lodowisko pod wielkim namiotem na Orliku w Parku Słowackiego. Ferie zimowe dla dzieci i młodzieży, cena biletu wstępu wyniesie tylko 2 zł. Ponadto jak co roku BBOSiR zadbał o to, aby milusińscy nie musieli się nudzić w domach. Program imprez sportowo-rekreacyjnych jest bogaty, a znaleźć go można m.in. w internecie na stronie www.bbosirbielsko.pl. Z ciekawszych propozycji wymieniamy tylko dwie. Pierwsze Mistrzostwa Bielska Białej w układaniu kostki Rubika, które odbędą się w sobotę 18 stycznia, a miejscem zmagań zawodników będzie ośrodek sportowo-rekreacyjny Wiktoria przy ulicy Bratków. Na półmetku ferii 25 stycznia w hali pod Dębowcem odbędzie się wielki koncert Sylwii Grzeszczak. Cena biletu tylko 20 zł.